Przyjęło się trochę niesłusznie przy tych nawozach do, takich dedykowanych nawozach do, w przypadku hortensji, że jeśli kupujemy nawóz do hortensji, to często domyślnie zakładamy, że to musi być nawóz zakwaszający. Czy faktycznie tak jest? Oczywiście, że nie. Mamy różne gatunki hortensji, krzewiasta, bukietowa, ogrodowa i w przypadku tej ogrodowej pH będzie znaczyło, czy roślina będzie kwitła bardziej różowo, czy bardziej niebiesko, chociaż właściwie amatorskimi metodami tego niebieskiego koloru tak czysto bez siarczanu glinu to nie osiągniemy, ale no, będą Ci sprzedawane nawozy zakwaszające do hortensji. No to my kupujemy te nawozy do hortensji i stosujemy je w każdej hortensji. Nawozy do hortensji bukietowej, nawozy do hortensji krzaczastej, czyli taka klasyczna anabelka, czy jakieś bukietówki, mogą być zasilane nawozami wieloskładnikowymi, jakie akurat macie u siebie i stosujecie przy innych roślinach. Nie ma konieczności przy tych hortensjach zakwaszania podłoża. Ta hortensja nie potrzebuje kwaśnego podłoża, to nie jest rododendron, to nie jest borówka. Nawet hortensja ogrodowa przy takim zwykłym nawożeniu klasycznymi nawozami wieloskładnikowymi będzie pięknie kwitła, tylko nie na niebiesko.